Masz ostatnią szansę, opowiesz mi dowcip, który mnie rozbawi, albo cię odparuję.
Przychodzi facet do cukierni, kupuje jednego pączka. Sprzedawca daje mu pączka, patrzy zdziwiony jak sen, wysysa tylko krem, a resztę pączka wyrzuca. Później prosi sprzedawcę o całą blachę pączków i historia się powtarza. Tak samo wyjada tylko sam dżem, całą resztę wyrzuca. W końcu zdziwiony sprzedawca pyta: pan to chyba z Rzeszowa. Ten odpowiada: po czym pan poznał? Wtedy sprzedawca wygląda przez okno, pokazuje na samochód i mówi: po rejestracji poznałem.